Cześć, cześć wszystkim, witajcie na nowym na moim kanale. Ja mam na imię Kasia, jestem Brytyjczykiem polskiego pochodzenia, uczę się polskiego od marca dwudziestego roku i na swoim filmie chcę sprawdzić, co ja rozumiem e, po polsku po trzech latach nauki języka polskiego, więc zapraszam na ten filmik, który będzie bardzo ciekawy. Cześć, więc teraz zaczynam ten filmik, na którym ja sprawdzę, jeśli rozumiem język polski. Pierwszy chcę e, oglądać wywiad Roberta Lewandowskiego i później e, podcast e, wywiad, ja spróbuję e, mówić, co ja z tej rozmowy rozumiem i też proszę bardzo, aby e, jeśli masz, proszę bardzo napisać ten komentarz, jeśli dobrze rozmowa ja i zrozumiałem. Ok? Więc teraz zaczynamy. Ta rozmowa Lewandowski robił po meczu z Albanią.
Robert Lewandowski.
Trudno chyba coś tak na gorąco, na szybko powiedzieć konstruktywnego po takim meczu, bo podejrzewam, że to, co przede wszystkim siedzi u was teraz w głowach, to, to jakieś gigantyczne emocje.
Zgadza się, ciężko po meczu powiedzieć więcej. Zdajemy sobie sprawę, że zawiedliśmy, że też sam nie dałem rady, sam tutaj głowę popiołem mogę posypać, bo nie, to, nie tak sobie to wyobrażałem, nie tak sobie wyobrażaliśmy to, ale no, wiadomo, że staraliśmy się, chcieliśmy, ale czuliśmy taką bezradną bezsilność i ciężko to powiedzieć, jakby no, emocje są teraz wysokie, zdajemy sobie sprawę, że e, zawiedliśmy kibiców przede wszystkim i, i za to możemy ich przeprosić, bo zawsze, zawsze mi zależało od piętnastu lat na tej reprezentacji, ta ambicja moja czasami um, zawsze była wysoka, zawsze chciałem jak najlepiej dla tej reprezentacji, e, ale czasami też nie wszystko wychodziło i tutaj jak, jak najbardziej to boli bardzo. My osobiście to mm, przeżywamy najmocniej, bo, bo my na tym boisku nie daliśmy rady, my zawiedliśmy i to jest coś, co pewnie jeszcze parę, parę nocy i będzie siedziało nas, u nas w głowach.
Ten mecz był troszkę dziwny, miał taki trochę paradoksalny przebieg, bo nie spełniły się te czarne scenariusze. Nie wystraszyliście się tego dopingu, tej atmosfery. Albania nie zaczęła jak, jakiegoś huraganowego ataku, nie strzeliła szybko bramki, nie powtórzył się scenariusz z Pragi. Wydawało się, że to się bardzo fajnie rozwija i nagle w pewnym momencie jakby, jakby ktoś wyłączył, wyłączył prąd, a, a na pewno było za wcześnie na utratę sił, więc tak się zastanawiam, co się mogło stać.
Czasami jak nie idzie, to nie idzie i my też nie pomagaliśmy temu, żeby, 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 żeby przynajmniej pomóc szczęściu, ale akurat no, strzał życia, jakby to, to nie ma co wytłum- szukać wytłumaczenia, bo nie ma tego wytłumaczenia. Jakby um, od początku tych eliminacji to ciężko nam się grało, począwszy od meczu z Czechami, Mołdawia, czy dzisiaj jakby to wszystko jest nie tak jak powinno i zdajemy sobie z tego sprawę, zdajemy sobie sprawę, że tutaj to bardzo boli, to bardzo boli w środku i ja nie chcę szukać nawet wytłumaczenia, bo nie ma sensu i no, oczywiście jakbyśmy ten mecz wygrali, przynajmniej zremisowali, to może inaczej byśmy patrzyli z perspektywy przyszłości, ale na dzień dzisiejszy, na dzień dzisiejszy to wygląda, nie wygląda tak, jak sobie życzymy i tutaj, tutaj osobiście ja zdaję sobie sprawę, że mogę posypać głowę popiołem i też pomimo starań jakby też tutaj zawiodłem i zdajemy sobie z tego sprawę, że okej, te eliminacje jeszcze są jakieś szanse, plus te baraże, ale jeśli chodzi o, o nas, to zdecydowanie trzeba jakiś otworzyć nowy rozdział, reset i, i um, oczywiście dalej walczyć, bo te eliminacje ciągle są, ale, ale gdzieś wewnątrz jakby zacząć gdzieś szukać, szukać czegoś nowego, bo na pewno tak dalej to, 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 to nie ma sensu, żeby tak było.
Głos kapitana zawsze jest bardzo donośny i wsłuchują się w niego media, kibice, więc, więc chciałbym doprecyzować ten nowy, nowy rozdział, to nowe otwarcie, ten reset, bardziej w was w głowach, wewnątrz drużyny, dopływ świeżej krwi, a może po prostu zupełnie zmiana przywódcy tego, tego projektu, czyli selekcjonera.
Nie, nie, to na temat trenera się nie chcę wypowiadać, jakby ja mówię ogółem, to ja też nie wiem, czasami gdzieś tam <laughs> może się czepiać słówek, ale nie o to mi chodzi, chodzi mi o całokształt, jakby ogólną, ogólną sytuację i tu zdajemy sobie sprawę, że jakby ciężko było od początku, jakby od pierwszych minut z Czechami, gdzie tracisz dwie bramki, e, później gdzieś wygrywasz pomimo z Albanią, ale gdzieś tam Mołdawia, jakby to, to wszystko jak od początku szło po gruzie i tu zdajemy sobie sprawę, że gdzieś ten reset jest potrzebny, bo inaczej ciężko będzie z tego wyjść i jakby no począwszy od naszych głów, od, od wszystkiego, to jakby teraz ciężko to w ogóle, naprawdę to boli nawet jak o tym mówię i, i ja sam ciężko mi coś konkretnego powiedzieć, bo, bo to jest zbyt ciężkie dla mnie.
Więc, więc ja teraz, jak widzieliśmy, słuchamy wywiad Roberta Lewandowskiego i teraz ja mówię, co z tego, co on powiedział. Ja rozumiałem, że w pociągu tego wywiadu on powiedział, że naprawdę jest bardzo ciężko, bardzo trudno powiedzieć o dzisiejszym meczu, bo reprezentacja Polski jest dobra. On też powiedział, że on właśnie chciał grać w reprezentacji Polski i to dla, dla niego to jest bardzo ważne. Później on powiedział o tego meczu, w którym reprezentacja Polska przegrała, że Polacy w reprezentacji Polski nie spodziewał się, że mógł przegrać ten mecz, że Polska strzeliła bramkę, ale to bramka nie została anulowana, ponieważ bo po tym bramku reprezentacja Albanii strzelił bramkę, jest bardzo trudno o tym powiedzieć, bo też rozmawiałem, że co on powiedział, on powiedział, że e, sposób jak reprezentacja Polski grała w tym meczu z Albanią nie jest, nie był jak reprezentacja Polski musi na, zawsze grać. Ten sposób nie był najlepszy piłce nożnej, nie, najlepszy, nie był najlepszy piłki nożnej reprezentacji Polski, że oni mówią, mogą lepiej grać. Też on powiedział o trenerze, że nie wiedział, co powiedzieć o trenerze. Więc też on powiedział, że to był bardzo trudny mecz dla reprezentacji Polski. Teraz ja słucham inny wywiad, to teraz wywiad piosenkarka Sona, która jest bardzo znana w Polsce i chcę wiedzieć, słuchać i też próbować i zrozumieć, co ona mówi. I też proszę, chcę prosić, aby komentować, jeśli ja poprawnie rozumiem. Tak więc bardzo już znasz, ale ta jest ta piosenka, która jest bardzo popularna piosenkarka w Polsce i jest ciekawe, bo czasem kiedy ja słucham młodych ludzi mówić, ja czasem nie rozumiem, więc chcę robić ten test i jeśli chcę spróbować i zrozumieć, to jest ważne powiedzieć, że czasem Polacy bardzo szybko mówią i chcę to spróbować i, roz, i zrozumieć. Teraz słuchamy ten krótki wywiad.
I ty też śpiewasz poezję, poezyję właściwie, tak się nazywa twoja ostatnia płyta i tak, tak się zastanawiałam, bo jest i Baczyński, i Tuwim, i Lechoń, i Mickiewicz, i Słowacki. Wypisy z twoich szkolnych czytanek?
Oj, na pewno nie. <laughs> Właściwie to nie pamiętam, czy któryś z tych wierszy tak jakoś interpretowałam sobie na lekcjach polskiego. Na pewno miałam cudowną panią od języka polskiego w liceum, która tak sprawiała, że jeszcze bardziej kochałam poezję, ale miałam fazy na poezję, bo to nie, nie było tak, że cały czas czytałam, ale lubiłam sobie kupować tomik gdzieś tam na Nowym Świecie. Tam pamiętam, że, że stał pan sprzedawał dużo właśnie takich tomików pięknych i sobie kolorkami zaznaczałam te najpiękniejsze, które mi się podobały, ale nigdy bym nie pomyślała, że, że wydam płytę z poezją. To na pewno nie.
To jak to się stało, że ją wydałaś? I to jeszcze taką piękną, która jak wygląda jak tomik wierszy, no jest takim małym dziełkiem sztuki, jeśli chodzi o samo wydanie.
tak, Bo na trasie Uczta na każdym koncercie wykonywałam inny wiersz i to było bardzo, bardzo spontaniczne, bo tak to wyglądało tak, że rano wstawałam i niektóre, do niektórych wierszy pisałam melodię tak, w dniu tak, koncertu i, i, i pisałam No.
ale w dniu, aż power.
Bo, bo tak sobie postanowiłam, to chciałam, chciałam, żeby na każdym koncercie tak było.
Może do tej pory nie wypełniali poeci stadionu, ale ty masz szansę wypełnić swoimi koncertami stadiony.
To jest, to jest wielkie, ogromne, ogromne moje marzenie i jak mówiliśmy o tym właśnie z moją ekipą, tak na spotkaniach, że to się może wydarzyć, to ja mówiłam, no to jest jakieś szaleństwo.
No. U początku twojej drogi no, była porażka, zgłaszałaś się do różnych talent show, których nie wygrywałaś.
tak. Było i tak, dużo porażek. <laughs> Nawet nie, nie jedna, tylko kilka. No tak próbowałam, ale to się nie, nie udawało i sobie cieszę się, że się nie udało. Nawet ostatnio sobie wspominałam. <laughs> Cieszę się. Wspominałam sobie ostatnio te precastingi do, do różnych tam talent show i, i sobie śpiewałam nawet w pokoju te piosenki, które tam też wykonywałam na tych precastingach. I,
A wiesz, czemu odpadałaś?
Wydaje mi się, że nie byłam po prostu nikim jakby wyjątkowym, tam nie rzucałam się w oczy, śpiewałam, <laughs> może też śpiewałam tak przeciętnie, tak mi się wydaje. Raz zaśpiewałam swoją piosenkę, ale nikt nie wiedział, o co tam chodzi do końca, też po angielsku śpiewałam, to, to chyba tak jakoś przemknęłam sobie tak po, po cichu. Wydaje mi się,
Więc jak um, oglądałem ten wywiad, to mogę wam powiedzieć, że co ja już zrozumiałem, jest, że um, piosenkarka Xana, um, ona miała nauczyciela języka polskiego i ona nie dużo, dużo lubiła poezję, bo ona ma e, album, mogę to powiedzieć, nie wiem, jest poprawnie, który ona napisała e, poezję i śpiew, e, muzykę, która została zrobiona przez poezję i wielu, wielu e, ludzi, którzy zrobią poezję w Polsce. I ja rozumiałem, że ona dużo nie to lubiła, ale ona miała moment, w którym ona trochę czytała, czytała poezję, więc ona już e, trochę to lubiła, ponieważ e, dziennikarz pytała o tym projektu, ona powiedziała, że e, ona razem z ekipą zdecydowali robić poezję z wieloma e, wierszy i z różnych wierszy po polsku. To było bardzo fajnie, więc nie tylko jeden, jeden, jedna wiersz, ale i wiele wierszy e, została produkowana nowe piosenki. I ona też, dziennikarz pytała, jeśli ona miała e, jak poet w, w e, Instagram, kiedy ona e, robił show, e, koncert. Ona powiedziała, że jeszcze nie, myślę, że nie, bo ten wywiad został zrobiony w zeszłym roku, ale ona planuje to robić. Więc i też e, dziennikarz pytała, jeśli Xana już była już wiele programów, e, które na przykład Masz Talenty i niestety nie awansowała Ale też ona powiedziała, że to nie jest złe, bo teraz ona jest bardzo popularna piosenkarka. Więc co myślisz? Ja dobrze i zrozumiałem język polski albo nie, co myślisz o tym? I e, też chcę wam powiedzieć, że jeden z pierwszych raz, który bardzo e, był trochę trudny zrozumieć dla mnie, był imię Grzegorz Brzęczyszkiewicz, który zaraz wam pokażę. Poznacie, to jest Grzegorz Brzęczyszkiewicz. Dla mnie, kiedy ja uczyłem się polskiego, był naprawdę bardzo trudno to spróbować mówić, ale myślę, że teraz ja mówię dobrze. Grzegorz Brzęczyszkiewicz. Co myślisz? Więc, a co myślicie? Co myślicie? Ja dobrze zrozumiałem, co oglądałem teraz i wami. Dobrze rozumiem i zrozumiałem e, język polski, tak albo nie, co myślicie o tym. Też jest ważne wam powiedzieć, że w tym roku, teraz w roku e, dwa tysiące dwudziestym trzecim, ja byłem do Curitiba, tam rozmawiałem po polsku i dostałem ten dokument, e, Karta Polaka, tak jest, ale tam ja e, mówiłem po polsku, to było naprawdę bardzo fantastyczne, bo ja mogłem, był pierwszy raz w wiek, który tam naprawdę mówiłem i zrozumiałem po polsku i z osobą e, z Polski, bo tam rozmawiałem i z wicekonsulem Rzeczypospolitej Polskiej w Brazylii, ale e, to było dla mnie fantastyczne. Ale co myślisz, ja dobrze rozumiem, e, kiedy Polacy mówią, kiedy mówią sobie, rozmawiam sobie. Dobrze tu, dobrze e, ro, rozumiem język polski, co myślisz o tym? Dziękuję bardzo za oglądanie i do widzenia. Pa, pa.